Noobek odszedł z Wojanowic, a wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że tak pozostanie, jednak my widzowie uważamy inaczej i uważamy, że niebawem Noobek na te Wojanowice wróci, jednak nie będzie to takie proste, jak może się to wydawać. Kilka godzin temu otrzymaliśmy smutną wiadomość. Na kanale noobek jeden dwa trzy pojawiła się piosenka pod tytułem Pożegnanie. W ciągu niecałych dwóch minut Noobek żegna się w niej z Wojanowicami, dziękuję za wszystko i mówi, że już na nie nie wróci. Jednak zacznijmy od początku. Kilka dni temu Wojan wystosował wiadomość do Noobka, w której prosił go, żeby przemyślał swoją decyzję raz jeszcze i wrócił na Wojanowice. Obiecał w niej, że postarają się zapewnić mu dobre warunki do życia, dawać mu dużo dirta i być dla niego najlepszymi przyjaciółmi, jak to miało zresztą miejsce dotychczas. Cała treść tej wiadomości brzmiała następująco. Cześć Noobek, co u ciebie, jak się czujesz i jak w szkole? U nas zamknęliśmy szkołę, wprowadziliśmy zasadę palenia diaksów, no i jest zakaz noszenia diamentów. A co u ciebie? Pewnie musisz chodzić codziennie do szkoły. <laughs> U nas jej już nie ma. Jakby co, to możesz wracać, a jak chcesz, to możesz nawet z rodzicami. Wiadomość ta została umieszczona w książce pod tytułem Hejka, co tam, którą następnie Wojan wysłał pocztą Noobkowi. W międzyczasie wyszły jednak nowe fakty i potwierdziła się hipoteza, że Noobek jest szantażowany, czyli możliwe, że on chciałby wrócić, jednak z jakichś powodów nie może. Jakie to powody, przekonaliśmy się ostatnio. Noobkowi grożono. Tak, moi drodzy, jakiś dziwny pan P groził Noobkowi, że jeżeli nie odejdzie z Wojanowic i jeżeli nie zostanie na Dirtowicach, to skończy marnie. Ten pan P nienawidzi Noobków, nienawidzi Dirta i z jakiegoś powodu nagle się pojawił i postanowił Noobka przepędzić. W związku z tym Noobek był bezsilny. Mógł albo ryzykować starcie z dużo silniejszym oponentem, albo posłuchać się oprawcy i uciec z Wojanowic, co też się zresztą stało. Z tego co wiemy, Noobek na ten moment przebywa na Dirtowicach wraz ze swoimi rodzicami. Czy jest ktoś tam jeszcze, czy nie? O tym w innym odcinku. Dzisiaj jednak skupmy się na tym, jak Noobek pożegnał się z Wojanowicami. Noobek postanowił nagrać piosenkę. Warto wspomnieć, że w opisie wspomnianej wcześniej piosenki widnieje informacja, że Noobek już nie wróci na swój kanał. Tak, moi drodzy, to jest bardzo mocna deklaracja i jest na tyle istotna dla całej sprawy, że przytoczymy ją sobie w całości. Cytując, i to już by było na tyle, bo to koniec tego kanału i koniec mnie na Wojanowicach. Mnie już tam nie będzie. Dziękuję wam widzowie za wszystko, bo to dzięki wam mogłem tu nagrywać, ale teraz już odchodzę.
Papa. Widzów ta informacja bardzo mocno poruszyła. Gdy tylko przewiniemy do sekcji komentarzy, to widzimy setki osób piszących jednym głosem, żeby Noobek wrócił na Wojanowice. Niektórzy jednak widzą, że są bezsilni w tej sytuacji, więc piszą tylko, że będą za nim bardzo tęsknić. Niektórzy wręcz piszą, że to nie jest możliwe, jakby nie dowierzając w to, co się dzieje. W końcu Noobek na Wojanowicach jest od tak dawna, a odejście jego sprawiłoby, że odeszłaby jednocześnie jakaś cząstka Wojanowic. No bo nie oszukujmy się, przez te długie miesiące, czy też nawet lata, Noobek stał się integralną częścią tej ekipy i tego miasteczka. Odcinki z nim dostarczają jego fanom naprawdę sporo uśmiechu na twarzy, co zresztą też potwierdzacie wielokrotnie w komentarzach. Zatem odejście Noobka to jak odebranie cząstki uśmiechu jego widzom. Jednak moi drodzy, nie smućcie się, tak jak wspomniałem wcześniej, jestem prawie pewny, że Noobek wróci. Teraz jednak wróćmy do samej piosenki. Film ten zaczyna się bardzo nietypowo, a jego początek chwyta wręcz za serce. Na początku możemy usłyszeć Wojana, który łamiącym się głosem nie dowierza wręcz, jak to się stało, że Noobek mógł tak postąpić. Jak to się stało, że Noobek zdecydował się opuścić przyjaciół i zostać na Dirtowicach, a jednocześnie opuścić Wojanowice. W tamtym momencie chyba Wojan jeszcze nie wiedział, jaka jest prawda, czyli to, że Noobek jest szantażowany, a myślę, że to miałoby kluczowe znaczenie dla całej sprawy, bo Wojan zamiast się smucić, zastanawiałby się, jak pomóc Noobkowi sprzeciwić się oprawcy, pokonać go i wrócić na Wojanowice. Myślę jednak, że takie wydarzenia czekają nas w niedalekiej przyszłości. Kolejny w kolejności na początku nagrania jest Palion, który głosem pełnym rozpaczy mówi, jak mógł ich zostawić, jak mógł tak zdecydować, jak mógł opuścić Wojanowice. Nie dowierza wręcz, a z jego słów wylewa się niemoc, frustracja i rozpacz. Myślę, że Noobek, gdy usłyszał te słowa u nich na odcinku, nie mógł się powstrzymać, żeby podziękować im wszystkim i może też częściowo przeprosić, albo też uhonorować ich długoletnią przyjaźń, nie w inny sposób, jak w sposób piosenki. Że to jest piosenka, to też nie jest przypadkowe, bo jest to w pewnym stopniu oddanie hołdu Palionowi, który, jak Noobek sam wspomina, nauczył go tworzyć piosenki, jednak o tym chwilę później. Przyjrzyjmy się teraz treści tej piosenki, bo może uda się nam wyciągnąć z niej jakieś wskazówki do tego, co czeka nas dalej w tej przygodzie. Pierwsze dwa wersy jego utworu mówią: z Wojanowic odchodzę, to był cudowny czas. Dziękuję za to każdemu z was. W tym momencie Noobek niejako przeczy sam sobie, bo jak dobrze pamiętacie, w odcinku, kiedy Wojanowiczanie podglądali Noobka na Dirtowicach, to mówił on swoim rodzicom, że na Wojanowicach było mu źle. Teraz jednak w piosence Noobek przyznaje, że Wojanowice były dla niego cudowne, że to był cudowny czas. W związku z tym widzimy teraz, że Noobek w tamtym momencie, kiedy opowiadał rodzicom o Wojanowicach, kłamał z jakiegoś względu. A teraz mamy tego potwierdzenie. Jednocześnie dzieje się teraz to, co, o czym mówiłem wcześniej, czyli Noobek postanowił podziękować każdemu z osobna, ale w tym przypadku wam, czyli widzom, którzy pisali i nadal piszą w komentarzach, żeby Noobek wrócił, że Noobek jest super. Widać, że Noobek bardzo to docenia I cieszy się, że go oglądacie i, go, i że go lubicie. W dalszej części piosenki Noobek mówi, że kocha Wojanowice całym swym sercem, a te wszystkie chwile były przepiękne. I znowu, moi drodzy, potwierdzenie tego, że na Wojanowicach jednak Noobkowi nie było tak źle, a wszystkie te opowieści o tym, jak tam było strasznie, były wyssane z palca, co nie stawia Noobka w zbyt dobrym świetle, ale myślę, że jesteśmy w stanie mu to wybaczyć, zważając na fakt, że pan P, kimkolwiek on jest, go szantażował. Noobek wspomina też, że nigdy nie zapomni, jak spotkał Wojanowiczan i jak poznał każdego z nich. Okazuje się zatem, że Noobek ma całkiem dobrą pamięć, bo poznanie Noobka z Wojanowiczanami odbyło się już naprawdę bardzo dawno. Kolejny wers jednak jest znacznie bardziej istotny, bo Noobek wspomina w nim, że nie zapomni, jak dostał od nich swojego pierwszego dirta. Po raz kolejny wracamy do informacji, które Noobek przekazywał swoim rodzicom. Mówił, że tam nie było żadnego dirta. Tak, moi drodzy, że na Wojanowicach nie było żadnego dirta, a tutaj Noobek sam zresztą przyznaje, że pamięta i nigdy nie zapomni, jak dostał od przyjaciół swojego pierwszego dirta. Noobek, <laughs> jeżeli ktoś cię szantażuje, to mrugnij dwa razy. Kolejne słowa tej piosenki jednak nie napawają już takim optymizmem. Noobek co prawda dziękuje każdemu z osobna, ale mówi jednocześnie, że teraz Wojanowice to już historia. Słowa te, jeżeli wyrwać je z kontekstu, można zinterpretować tak, że Noobek na Wojanowice już nigdy nie wróci. Uważa je za wspaniałą przygodę, doświadczył tam wielu wspaniałych momentów i poznał cudowne osoby, a także przeżył wspaniałe przygody. Jednak to już jest przeszłość. To odeszło, minęło i już nie wróci. To już historia. A każda historia ma prędzej czy później swój koniec. Jednak czy ta się skończyła? Myślę, że moje zdanie już znacie. Kolejne słowa to kolejne ukoronowanie relacji, która utworzyła się między Noobkiem a Wojanem. Noobek jednoznacznie stwierdza, że Wojan jest najlepszym youtuberem i ciężko, żeby w tej sytuacji mówił inaczej, no bo tak naprawdę to dzięki Wojanowi Noobek mógł przeżywać swoje przygody na Wojanowicach. Noobek dodatkowo docenia fakt, że Wojan zdecydował się wypuścić breloki z jego wizerunkiem, które Noobkowi bardzo się podobały. Kolejne dwa wersy są jakby zakończeniem części tej piosenki przeznaczonej Wojanowi. Noobek po raz ostatni dziękuję mu za wszystko, a całość kwituje sztandarowym przywitaniem Wojana, które jak dobrze wiecie brzmi siemano kolano, a tutaj Noobek zdrabnia je i mówi siemaneczko kolaneczko, co też stanowi pewien ukłon w stronę Wojtka. Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że to bardzo fajny gest ze strony Noobka, że postanowił w taki sposób właśnie podziękować Wojanowi za wszystkie jego zasługi względem jego. Ale moi drodzy, to nie koniec piosenki, bo Noobek postanowił podzielić się jeszcze kilkoma informacjami. Kolejna część utworu przeznaczona jest stricte Palionowi. Noobek na początku zwraca tam uwagę, że Palion to jest ta osoba, która tworzyła piosenki na Wojanowicach, no i czasem je tam również wykonywała. Noobek też jednoznacznie stwierdza, że gdyby nie Paweł, to Noobka by tu dzisiaj nie było. Sam ten wers brzmi trochę tajemniczo, Ale miejmy nadzieję, że nic złego za nim się nie kryje. Kolejne wersy tego utworu są bezpośrednim podziękowaniem Palionowi za to, że nauczył Noobka robić piosenki. Jak zresztą możemy zauważyć na kanale Noobka, to nie jest oczywiście jego pierwszy utwór, ponieważ wcześniej zrobił on swoje, że tak powiem, parodie utworów Paliona. Co ciekawe, utwory te na ten moment zgromadziły miliony wyświetleń. Dla przykładu Noobek Dirt trzy, czyli parodia Palion Zielone trzy, ma półtora miliona viewsów, a parodia Zielone dwa ma tych viewsów dwa i pół miliona. Także no Noobek, powiem ci, że kariera wykonawcy albo rapera stoi przed tobą otworem. Więc może jednak wrócisz na Wojanowice i jeszcze trochę porapujesz ku uciesze swoich widzów. Przemyśl to, jeżeli to oglądasz. Na koniec Noobek raz jeszcze podziękował Palionowi, a potem zdecydował się powiedzieć kilka słów do swoich widzów. Powiedział, że to już koniec i jak mawiają, coś się zaczyna i coś się kończy. Co można jednoznacznie zinterpretować jako to, że Noobek rzeczywiście na ten moment nie chce na te Wojanowice lub nie może wrócić. Mówi, że są to jego ostatnie chwile na Wojanowicach i choć mogłoby się wydawać, że to już koniec piosenki, to nic bardziej mylnego, bo Noobek wtedy wleciał z drugą zwrotką. Zaczął ją słowami: pamiętam złe postacie, jak pokonywaliśmy. Wtedy my wszyscy rodziną się stawaliśmy. Noobek pokazuje tutaj, że wszystkie złe chwile i wszystkie trudności, które razem pokonywali Wojanowiczanie na Wojanowicach, sprawiały, że ich relacja jeszcze bardziej się zacieśniała i stawali się oni sobie zdecydowanie bliżsi. Noobek nawet określił swoich przyjaciół mianem rodziny, co jest bardzo, ale to bardzo mocnym określeniem i tym bardziej uwydatnia fakt, że decyzja o odejściu z Wojanowic na pewno nie jest decyzją w pełni po stronie Noobka, tylko coś większego lub coś gorszego za tym stoi. No bo wiecie, moi drodzy, jeżeli ktoś jest tobie bliski jak rodzina, to tak po prostu się nie odchodzi. W kolejnych wersach utworu możemy zauważyć pewną sprzeczność. Noobek bowiem najpierw wspomina, że każdy na Wojanowicach pomagał sobie nawzajem, ale Dirta Noobkowi nikt tutaj nie daje. To zobaczcie, moi drodzy, z jednej strony wszyscy sobie pomagają, a z drugiej strony nikt Noobkowi Dirta nie daje, co jest zdecydowanym kłamstwem, no bo przypomnijmy sobie, że Noobek miał chociażby domek z Dirta, czy swój wieżowiec z Dirta, no a przyznacie, że to jest całkiem sporo Dirta, jak na to, że nikt mu go nie daje. Więc ktoś tu kręci albo coś mi tu śmierdzi. I widać znowu, że w kolejnych wersach tego utworu Noobek ponownie przyjmuje swoją zniekształconą narrację. Mówi, że mu jest smutno z tego powodu, że nikt mu nie daje Dirta. Wspomina też, że na Wojanowicach nikt Dirta nie lubi. Co jest oczywiście wierutną bzdurą, no bo tak jak wspomniałem, no co najmniej kilka budowli, które należały do Noobka, były z Dirta właśnie. A Noobek też w swoich magazynach miał go naprawdę, ale to naprawdę spore zapasy.
I nikt mu nie bronił, że miał go jeszcze więcej. Także moi drodzy, istnieje szansa, że im bliżej końca tworzenia tego utworu, tym Noobek bardziej sobie przypominał o swojej zniekształconej wersji, którą postanowił opowiedzieć swoim rodzicom. Pamiętacie to, co mówiłem wcześniej, czyli to, że wiecie, na Wojanowicach nie ma dirta, nikt mu dirta nie dawał. I tutaj na początku przez Noobka przemawiały emocje, że jednak jest inaczej, wszyscy sobie pomagali i w ogóle było fajnie, a potem jakby jednak sobie przypomniał te kłamstwa, które opowiadał rodzicom. Także widać, moi drodzy, tutaj, że Noobek, Noobek z czymś albo z kimś się boryka. I ciężko powiedzieć, jaka jest prawda. Co do tego nieotrzymywania dirta, to Noobek na końcu piosenki wspomina, że jest to główny powód, dla którego opuszcza Wojanowice. Więc moi drodzy, oczywiste jest to, że to nie jest żaden powód, bo jak ustaliliśmy już wcześniej, to wszystko to jest nieprawda. Jednak moi drodzy, ostatnie zdanie piosenki jest najciekawsze w tym wszystkim. Noobek mówi tutaj, że może moja rodzina ze mną dirta pokopie. I zobaczcie, z jednej strony może chodzić mu o jego rodzinę na Dirtowicach, czyli mamę i tatę, ale wcześniej, dosłownie kilka minut wcześniej, określił on Wojanowiczan jako swoją rodzinę. Więc może w tym rzecz, moi drodzy. Może chodzi mu o to, że on chce pokopać Dirta ze swoją rodziną z Wojanowic. Może Wojanowiczanie muszą się do niego udać, może muszą się udać do Dirtowic i pokopać z Noobkiem Dirta. Także sobie przypomniał, jak fajnie jest w takiej ekipie coś razem robić. Myślę, moi drodzy, że to może być całkiem dobry pomysł. Jeżeli też tak uważacie, to napiszcie w komentarzu hashtag Noobek, żeby zobaczył, jak wielu z was czeka na jego powrót.